Siemanko, historia, którą wam dziś opowiem, jest zaskakująca i to chyba najbardziej zaskakująca dla mnie, bo nigdy wcześniej czegoś takiego jeszcze nie robiłem. Eee, no ale do rzeczy. Kupiłem kolejną ruską przyczepę. Zupełnie przypadkowo <laughs> i zupełnie niechcący. Eee, któryś z widzów podesłał mi link do, do aukcji, do przyczepy. E, tak, do aukcji w sumie, bo to był, przyczepa była wystawiona na aukcji na Flo, Flotillo bodajże. Za śmieszne pieniądze to tam było wystawione, nie wiem, za kilka tysięcy tak naprawdę. No i rozpocząłem licytację. Zacząłem ją licytować i wygrałem tą licytację, żeby było śmieszniej. No już później nie, nie ukrywam, jak już ta licytacja się kończyła, no to wtedy już ją śledziłem i, e, i cena była na tyle atrakcyjna, że mówię, kurczę, no warto, warto ją licytować. Miałem jakiś tam pułap, który sobie założyłem, który mogę dać za tą przyczepę. Tego pułapu nawet nie osiągnęliśmy i aukcję wygrałem. W ogóle przyczepy nie oglądałem wcześniej. E, Wcześniej też jej aukcji jakoś za specjalnie nie śledziłem, po prostu już samą końcówkę wtedy już tak sobie usiadłem i... Znaczy nawet nie usiadłem, bo akurat Agrorewolucję nagrywaliśmy, więc powiedzmy pilnowałem. I no, no i jest. Zupełnie niechcący zakup. Kurde, tu mam w chlewni, sprzątałem, palety leżą, jakieś pierdoły. <clears throat> Ocenię wam powiem na sam koniec. Najpierw, bo ja tak naprawdę jej w ogóle nie oglądałem wcześniej, po prostu pojechałem już po odbiór, że tak powiem, z kasą i... No i tam zdjęcia były dosyć dokładne, było widać, że te siłowniki ciekną i dosyć mocno one ciekną, leci z nich wręcz bym powiedział i to chyba z każdego, nie wiem jak te w środku w sumie. No tak samo, tak samo. Więc siłowniki na bank są do robienia. No i tu mamy otwieranie te, takie normalne, nie wiem, ja tu, tu nigdy nie wiem jak to działa nawet tak naprawdę. Co na pewno, na pewno opony. Tutaj pęknięta. No widać, że mają swoje lata już na sto procent. Te najlepsze za sobą. Tutaj też jakoś tam przecięta. Ta opona jest popękana na rancie. No dziadostwo, opony dziadostwo. W porównaniu do tamtej mojej to, to, to jest połowę gorsza ta przyczepa. Pordzewiała, widać, że to stało na dworzu. Przecież to się trzyma jeszcze. E, tu ta, ta góra widać gdzieś tam była robiona niedawno, bo to nie jest oryginalna góra od, od tych ruskich przyczep. I w miarę, w miarę to stoi, chociaż mam wrażenie, że to jest tak przechylone na sto procent. Nie jest, nie jest w poziomie.
A tu? A z cholera wie, czy ona gdzieś dostała? No tu się wydaje lepiej, ale też chyba nie jest, nie jest prosto. Ale ogólnie tak na pierwszy rzut oka i tak na zdjęciach też wyglądało, że, że nie jest, nie, nie jest źle, nie jest źle z tą górą, z tą skrzynią. Tutaj te siłowniki, no ten to obrzygany cały. E, hamulce działają, tylko że ta końcówka popuszcza, trzeba końcówkę zmienić. Zaczep jest mniej wyrobiony niż w mojej przyczepie. No i tu są dwuobwodowe hamulce już. Czy to ma jakieś większe znaczenie? Nie wiem, na którą oni stronę kiprowali. No tak, na tamtą. E, rama. Tu widać coś było spawane. Robione. Farba schodzi. Farba to tam w duszy. Podłoga wydaje się być ok. Takie w sumie pierwsze oględziny tak <laughs> naprawdę. Nie, no tu jest ok. A tamto co to jest to? Co to jest to? Zaraz pójdę z drugiej strony zobaczyć. Tu się wydaje ok. Resory chyba też ok. Jest jedna nowa opona. Nie wiem, jakaś ruska czy ukraińska? Nie wiem. Ale jest nówka. No i ta też jeszcze jest taka w miarę. Ta jeszcze pochodzi. Te przednie są... Yy, nie, czekajcie. Jo, ta przednia chyba też jest do niczego. A nie, ta przednia... O! Czyli opon trzeba poszukać. Z raz, dwa, czterech opon chociażby. Bo te dwie jeszcze są w miarę. Tu jest takie gdzieś popierdzielnięte było. Tu takie jakieś coś też. Tu coś pęka. Ale w sumie nie ma tragedii. Zaraz przejdę, powiem wam ile, ile za to zapłaciłem. Ile za to Mateusz zapłacił? Teraz tu był ten taki pałąk. Do czego to jest? Aha, tam jest. To chyba jest od otwierania bur, czy zamykania taki pałąk. Tu wygląda ok. Widać instalacja elektryczna. No ale działają wszystkie światła i tak dalej. No to trzeba będzie też ogarnąć. Tutaj ta drabinka to jest ku chwale ojczyzny, no ale jest. Nie wiem, ja tego w życiu nie otwierałem. Nie wiem, jak to się otwiera. Tak? I co teraz? I teraz do przodu. Aha. Otw- od, odparło się. I z chlebkiem. Jakie sprytne. To, to tam też jest ku chwale ojczyzny. To, to, to zdrowe akurat. No mówię, te opony są do niczego. No i tak, skrzynia. Czyli na pewno siłowniki, na pewno opony. To jest do, to jest do zrobienia.
Zaraz zobaczymy skrzynię, jak w środku wygląda. Na zdjęciach wyglądało spoko. A w sumie nie musiałbym jej otwierać tu z tej strony. Przydałby się pomost jakiś, podest. No ale nie jest to jakaś tam konieczność. No. Opa. A jeszcze z boku przecież, kurka. Co ja robię? Jeszcze tu, panie. A, to jakąś łamieli inną plandekę też wcześniej, no bo kurwa jak trzyma. Bo są uchwyty do góry nogami. A to, aha, nie, jakoś dziwne. Tam są uchwyty? Tu nie ma? Nie wiem. Znaczy są, ale od, nie, nie obkręcone. Albo niedokręcone. Dobra. Tam twierdzili, że do końca, do końca nią wozili zboża. Zresztą widać, że w zbożu jeszcze gdzieś tam jest. Eee. Plandeka nawet spoko się zwija. Aha, nie ma trójkątów, tylko... Nie, to bym musiał trójkąty zrobić. No jak, tyle miejsca pustego. A jak tu wleźć do góry? E, no kurde. Nawet, nawet trzyma się to kupy wszystko. Nawet no i widać, coś tam było wożone. Pszenica. Łańcuch w środku, na diabła ten łańcuch w sumie. Nie, no ale się skrzynia. Skrzynia git. Skrzynia jest git. Tu nic więcej nie trzeba. No i tak by się to prezentowało. <clears throat> Teraz powiem wam, za ile to zanabyłem. Na aukcji wylicytowałem, wylicytowałem ją, nie wiem, czternaście dwieście? Coś takiego. No ale nie była osiągnięta cena minimalna, czy tam cena minimalna nie została osiągnięta, więc no właściciel chciał za nią dwadzieścia siedem, ja zaproponowałem siedemnaście. No i, i żeśmy się dogadali. Także za siedemnaście koła mam przyczepę. No mówię, opony, cztery opony trzeba wymienić, siłowniki zrobić i w teorii mogłaby już wozić. Jest tutaj? Nie wiem, coś tu pękło. Kawałek resora. E, przyczepa jest z jakiegoś dużego gospodarstwa. Było pod... Z dużego gospodarstwa, tak. Na Warmii i Mazurach. E, z początku mi mówię, kurczę, w takim dużym gospodarstwie to będzie fajna, zadbana i tak dalej. Powiem tak, stan jest adekwatny w zupełności co do ceny, także nie ma tutaj co, co narzekać.
A to już ma swoje lata, nie wiem, to pewnie ze czterdzieści lat ma, albo i więcej. Także światła są sprawne, wszystkie. Wszystko działa, ale te kable są tak na sztukę, no ale jest. Także jak za siedemnaście koła, to uważam, że, że spoko cena. Że spoko cena. Trzeba by pewnie opony jakieś używane, siłowniki, pierdoły. To piątkę najbidniej trzeba by wrzucić, żeby, żeby to chodziło tak w miarę bez, bez jakiegoś tam denerwowania się w żniwa. No ale ja bym chciał zrobić chociażby jeszcze boczne otwieranie dolne z tamtej strony. Zresztą jak to wygląda? Niech ja zaraz zobaczę sobie. Trzeba by tu odciąć. Cyk. Do zrobienia. Do zrobienia. Z Piotrusiem muszę pogadać. Niechby mi to ogarnął. Takie wrażenie, że trochę cienka trochę ta blacha. Ale tak mieli zrobione, tak jeździli. No, czyli dolne otwieranie z prawej strony, jakby mi zrobił, to będzie luks. No i, no i wszystko wskazuje na to, że H L K będzie na sprzedaż. No i będzie to na tyle. Do zobaczyska. Trzymajcie się, cześć.